Proszę.
Dzień dobry, kłaniam się. Wyspiański Stanisław, moje nazwisko. Czy ja się dzwoniłem do domu weselnego?
Tak?
Dzień dobry, ja chciałem zorganizować wesele i pytanie jest, czy u was jest to możliwe?
No wie pan, to zależy jaki termin.
A jakie najbliższe terminy są wolne?
No ale kiedy? W tym roku?
W tym roku.
Najbliższe Boże Ciało. Wolne, a później już listopad.
Na Boże Ciało. W listopadzie, no ewentualnie w listopadzie. W listopadzie by nawet bardziej pasowało, bo te chochoły, wie pani, tam będą, a na Boże Ciało to jeszcze za ciepło. W listopadzie to już chochoły są.
No.
Dobrze, dobrze, to w takim razie, ale jaka to jest data dokładnie?
No to. No 29 jest zajęte, a tak to jest wolny listopad.
Tak, to jest, listopad jest wolny.
A wcześniej nie ma nic.
Dobrze, bo rozumie pani, że podczas wesela Wyspiańskiego powinny być chochoły. To jest do zorganizowania, tak?
Wie pan co, no nigdy myśmy akurat nie mieli takiego czegoś.
Jeszcze nie było wesela Wyspiańskiego.
Nie, nie było takiego.
Zawsze musi być ten pierwszy raz. A chochoły jest pani w stanie zorganizować?
Musiałabym się, wie pan co, zorientować, jak jest co, z czego to jest wszystko.
Ze słomy to jest. Ze słomy to jest takie, wie pan, takie snopki, takie tak, bo tamten chocholi taniec potrzebny jest złoty róg.
No ja wiem, takie snopki. To złotego rogu nie.
Nie macie.
Nie.
Sam bym musiał zorganizować, tak?
Tak.
Ale chochoły są do załatwienia, tak?
No przed żniwami, jak będę wiedzieć, to tak, bo jak będzie po żniwach, to będzie problem, bo teraz wszystko robi słomę w kostkę.
No tak, tak. Żeby trochę tej słomy zatrzymać, bo ten chocholi taniec będzie niezbędnym elementem wesela wyspiańskiego.
No. No. To musi być kilka tych chochołów, jak się robi, no.
No tak, tak, chociażby jeden, żeby był.
No. No nie, jeden to mało, a parę musiałoby być, to muszę wiedzieć, nim żniwa będą, żeby po prostu były takie snopki zrobione, no.
Tak. Dobrze, w porządku. To dziękuję pani bardzo, ja będę dzwonił, tylko sprawdzę sobie termin i oddzwonię.
Dobrze.
Dobrze.
Wiesz, ale to jeszcze dużo rzeczy, bo to jeszcze wizę dla Wernyhory, przecież bo on z Ukrainy musiałby przyjechać.
Aha. No to byśmy się nie zmieścili już.
No wiesz, Stańczyk z Krakowa tutaj musiałby, wiesz.
Ale zobacz, jaka pani pomocna. Nie dość, że się zgadza, to jeszcze mówi, że jeden chochoł to mało.
Bardzo.
Że ona dużo załatwi tych chochołów.
A, super, super.
Tak więc kobieta do serca przyłóż, do rany przyłóż.
Absolutnie, do rany i do skóry też.